Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Ostatnia niedziela listopada, a więc jeden dzień został tylko, aby oddać swój głos na ulubioną planszówkę w ramach plebiscytu Gra Miesiąca listopada. To jest chyba dobry moment, żeby Wam powiedzieć nieco więcej o nagrodach. Czekają 3 w tym miesiącu. Będą to planszówki, ale nie tylko. Sklep Grafow ufundował Wam taki zestaw figurek do Warhammera, nie tylko dla tych, którzy lubią Warhammera, a więc głosujcie na swoje ulubione planszówki. Odsyłam link do głosowania, znajdziecie w opisie. Kiedy dowiecie się, jak wygląda Wasz ranking, niebawem. Natomiast na ten moment odsyłam do mojej top listy ulubionych gier z 2020 roku. Tutaj w narożniku znajdziecie linka, a więc zobaczcie, kto jeszcze nie widział, ale potem wróćcie tu szybko, ponieważ dzisiejszy odcinek Board News nie będzie bez nagrody. Jak zwykle w Board News sponsorem jest sklep G2A, a nagroda wyświetla się Wam teraz na ekranie. No i jak ją zdobyć? Tradycyjnie czeka na Was zadanie w opisie i tradycyjnie jest ono proste, oczywiście skierowane do subskrybentów kanału OnTable, a przepis na subskrypcję bardzo prosty. Wystarczy kliknąć, do czego zachęcam i za co Wam naprawdę bardzo dziękuję, bo każda Wasza aktywność jest na miarę złota. <laughs> Tyle tytułem długiego wstępu. Zapraszam Was na Board News. Z całą pewnością wszyscy posiadacze gry Twilight Imperium Świt Nowej Ery nie mogą się już doczekać rozszerzenia, dużego rozszerzenia pod tytułem Proroctwo Królów, które zostało niejednokrotnie już przeze mnie zapowiedziane, również w języku polskim od wydawnictwa Galakta. Jeśli nie możecie się doczekać, zapraszam Was na szybki unboxing, który właśnie widzicie na ekranie, a który pokazuje zawartość tego dodatku, który wprowadza mnóstwo elementów, między innymi 40 plansz nowych planet, przeszkód, które spowodują, że galaktyka jeszcze bardziej się poszerzy. Poszerzyć się również może Wasz stół, ponieważ ten dodatek pozwala zagrać w dodatkowe dwie osoby, a więc do 8 osób może zasiąść swoją kosmiczną przygodę w grze Twilight Imperium z dodatkiem Proroctwo Królów. Halo, halo, miłośnicy zombie! Już 3 grudnia, czyli w ten czwartek, premiera Zombicide Nie zazna spokoju Kto Przeklęty, czyli dodatku do gry Zombicide, Czarna Plaga oraz Zielona Horda. I z pewnością nie zaznacie spokoju, jeśli nie dowiecie się, cóż skrywa to rozszerzenie. Nie zdziwi Was fakt, że jest tam 35 figurek, maszyna oblężnicza i coś czającego się w ciemności. To nekromantyczny smok. I podpowiem Wam od razu, że jest podatny na atak bronią magiczną, artefaktami skrypty bądź też atak przy użyciu balisty. Gdyby tych zombie było Wam mało, będziecie mogli również dokupić dodruk dodatku Zombicide Kompanii i Wrogowie.
A oto świetne wiadomości od wydawnictwa Phalanx. Otóż jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia jest duża szansa, że otrzymacie, tak w ramach choinkowego prezentu, swoje egzemplarze gry Tortuga 2199, ponieważ trafiła ona już na magazyny wydawcy i rozpoczyna się proces wysyłki, a jeśli Was ciekawi, jak wygląda zawartość pudełka, zerknijcie sobie na materiał. Przypomnę tylko, że gra Tortuga miała swoją kampanię na platformie Wspieram to i oczywiście ufundowała się. A sam tytuł to deckbuildingowa gra, w której gracze wcielają się w kapitanów pirackich statków kosmicznych, przemieszczając się po modularnej planszy. W trakcie rozgrywki będziemy korzystać z 5 rynków, starając się zdobyć jak najwięcej wpływów, aby wygrać. Ja nie mogę doczekać się już swojego egzemplarza, bo z wielką przyjemnością wrócę do rozgrywki, a dla tych z Was, którzy nie znają Tortugi, zapraszam serdecznie na mój materiał, gdzie pokazałam ją dokładniej, opowiedziałam o zasadach, a także o moich wrażeniach z rozgrywek. A jeśli nie wspieraliście tego projektu, to teraz możecie zamawiać tę grę w ramach przedsprzedaży. W wypadku tej premiery nawet nie zdążyłam Wam powiedzieć o przedsprzedaży, no bo już od minionego piątku gra trafiła na sklepowe półki, a dokładnie dodatek do gry Nemesis. Każdy grający w Nemesis dokładnie wie, że w tej grze nie jest łatwo, a teraz będzie jeszcze trudniej. Rozszerzenie Karnomorfy wprowadza do rozgrywki nową rasę intruzów oraz mechanikę adaptacji, dzięki której żarłoczne potwory rosną w siłę. Dodatek zawiera również zestaw figurek, karnomorfów, żetony, a także karty adaptacji oraz nowe karty wydarzeń. Nowe wyzwania na Was, moi drodzy gracze, czekają w dodatku Karnomorfy, który, jak wspomniałam, miał swoją premierę 27 listopada. Trzy najnowsze dodatki do gry Everdell czekają już na graczy na sklepowych półkach, niezmiennie, podobnie jak podstawowa wersja gry od wydawnictwa Rebel. Każdy z tych dodatków oferuje inną rozgrywkę i rozszerza ją w nieco inną stronę. W materiale, który przygotowałam dla Was w minionym tygodniu, opowiadam i pokazuję dokładnie nie tylko zawartość każdego z tych pudełek, ale również wyjaśniam, jakie zmiany zachodzą w mechanice, a także jakie są moje odczucia i wrażenia, jeśli chodzi o każde z tych rozszerzeń. A zatem w tym nagraniu możecie zobaczyć zarówno dodatek Święto Lata i to, jak poszerza nam rozgrywkę w podstawową wersję gry. Opowiedziałam Wam i pokazałam także Perłowy Potok wraz z perłami, czyli nowym surowcem, i nie zabrakło informacji na temat zimowego szczytu i wyprawy, jak również dużych zwierząt, które możecie spotkać w trakcie wyprawy. Ponieważ gra Mysthea zbliża się do magazynów wydawcy, krakowska Galakta uruchomiła jej przedsprzedaż na sklepowe półki. Trafi w ten czwartek, czyli 3 grudnia, a w grze Mysthea wcielicie się w posiadającego unikalne zdolności wybrańca, którego celem jest zbadanie 5 wysp.
A te unoszą się w polu grawitacyjnym tajemniczego kryształu, wbitego pod powierzchnię starożytnej planety. Mysthea to połączenie kontrolowania terenów z budowaniem talii oraz odpowiednim zarządzaniem kartami na swojej ręce. A wszystko to, moi drodzy, wzbogaca możliwość walki nie tylko z potworami, ale także między graczami. Zaś smaczkiem będzie tu zróżnicowany system punktacji i wiele strategicznych możliwości, o czym zapewnia wydawca. W miniony czwartek odbyła się premiera nowego cyklu Zmowa nad Innsmouth do gry Horror w Arkham, gra karciana od wydawnictwa Galakta. Zmowa nad Innsmouth otwiera szósty cykl do gry Horror w Arkham, w którym to weźmiecie udział w pokrętnej i achronologicznej przygodzie, poczynając już od dwóch pierwszych scenariuszy kampanii zawartych właśnie w tym rozszerzeniu. Od samego centrum Innsmouth po zdradliwe wybrzeże, a nawet dalej. Scenariusze te stanowią początek historii, która będzie kontynuowana na łamach kolejnych 6 zestawów mitów. Jak usłyszeliście przed chwilą, od kilku dni na sklepowych półkach czeka na Was, drodzy gracze, nowy cykl do gry Horror w Arkham od wydawnictwa Galakta, czyli Zmowa nad Innsmouth, a wraz z nim czeka także pierwszy zestaw mitów pod tytułem Zbyt głęboko. To rozszerzenie, w którym odkryjecie kolejny rozdział Zmowy nad Innsmouth, nie tylko nowy scenariusz, ale również świeży arsenał kart dla każdej z klas, wśród których znajdziecie nowe, potężne karty przymierzy, bazujące na wprowadzonych w rozszerzeniu Zmowa nad Innsmouth żetonach błogosławieństwa i klątwy. Dylematy Króla to kolejna planszówka od wydawnictwa Galakta, której przedsprzedaż aktualnie trwa. To narracyjna gra z elementami Legacy, oferuje rozgrywkę dla od 3 do 5 graczy, którzy będą starali się być doradcami tytułowego monarchy. Jakie dylematy przed Wami? Jeśli chcecie się przekonać, przedsprzedaż, jak powiedziałam, trwa, a premiera zaplanowana jest na 3 grudnia, czyli dosłownie za kilka dni. Jak poinformowało nas wydawnictwo Lacerta, co może być bardzo interesującą wiadomością dla Was w kontekście zbliżających się świąt, w przyszłym tygodniu możecie spodziewać się przedsprzedaży gry Agricola Rodzinna. Całkiem możliwe, że większość oglądających mnie teraz graczy i widzów doskonale zna Agricolę, gdyby jednak nie, albo chcielibyście spróbować takiej wersji do zagrania z dziećmi, aby poznawać mechanikę worker placement, a także zarządzanie surowcami, to będzie to możliwe w okolicach połowy grudnia, czyli w sam raz jako prezent na święta. Jak sądzicie? Od najbliższej środy, czyli 2 grudnia, znajdziecie na sklepowych półkach 4 nowości od wydawnictwa Lucky Duck Games. Samotna Wyspa, gra dla od 1 do 2 graczy z trybem kooperacji lub rywalizacji. Pionierzy od tego samego wydawcy to dwuosobowa propozycja dla lubiących gry karciane oraz klimaty Dzikiego Zachodu. Urbanista, planszówka od Lucky Duck Games, w której będziecie w parach w 3 lub 4 osoby budować dzielnice miasta. Gra ma też wariant solo. Zaś Esy Floresy odnoszą się do wiktoriańskiej symboliki kwiatów, a jest to gra autorki Na skrzydłach.
Loteryjka Angielski Pierwsze Słowa to gra edukacyjna dla dzieci od 4 roku życia, dzięki której możemy już bardzo młode dzieci zacząć uczyć języka angielskiego. W tej grze znajdziemy takie różne kolorowe tabliczki z różnymi obrazkami i rzeczami na nich zawartymi, a także żetony z tymi rzeczami podpisane po angielsku i będziemy je dopasowywać właśnie do tych tabliczek. Bardzo ciekawa pomoc edukacyjna, szczególnie jeżeli chcemy zacząć dziecko zaznajamiać z tym językiem już w tak młodym wieku. Lupos to ślicznie wydana gra kooperacyjna dla graczy od 7 roku życia, w której będziemy stawać się watachą wilków, dążących do tego, aby wywołać 7 wilczych duchów, a tym samym przywołać do życia na koniec wilczego, legendarnego wodza Luposa. Jest to gra, w której będziemy losować z woreczka żetony wskazujące nam, w jakim kierunku do najbliższego żetonu powinniśmy się poruszyć. Wybieramy sobie wówczas wilka, a także oczywiście współpracujemy z innymi i ustalamy sobie to z naszą watachą, którego wilka poruszyć, bo tu nikt nie ma przypisanego własnego wilka, tylko każdy może się ruszyć każdym i będziemy go poruszać. Będziemy dążyć do tego, aby w dane miejsce przyprowadzić daną ilość i dany rodzaj wilków, aby właśnie danego ducha do życia przywołać. No i wówczas taki duch będzie stawiany koło Wilczej Góry. Jak uzbieramy ich 7, no to wówczas przybędzie ten wódz i wszyscy wspólnie wygramy grę. Oczywiście mamy tutaj ograniczoną liczbę rund, natomiast gra będzie regrywalna, bo za każdym razem inaczej się ułożą kafelki, nie będziemy do końca wiedzieli, co nas czeka w tej przygodzie, bo czasami trafimy na tajemnicze żetony lasu, które nam nieco utrudnią albo trochę popsują nasze plany. Więc będzie to na pewno ciekawe, czuć tutaj klimat, no i naprawdę są fantastyczne ilustracje. Jeżeli lubicie gry quizowe czy imprezowe, to Tactic Games przygotowało serię Gra Dekady, gdzie znajdziemy lata 60., lata 70., a także lata 80. i 90. Oczywiście każda z tych gier dotyczy tej konkretnej dekady, a możemy je też mieszać między sobą, żeby było jeszcze ciekawiej. Każda gra ma 5 kategorii pytań, takich jak jajko czy kura, czyli musimy podać, która z dwóch odpowiedzi była pierwsza, czyli która jest prawidłowa. Wybierz jedno, czyli również wybieramy jedną odpowiedź, ale pytanie może już dotyczyć czegoś innego niż właśnie co było pierwsze. Kategoria cytat, gdzie mamy na przykład fragment jakiejś piosenki i jakieś słówko zostało zabrane i z podanych odpowiedzi też musimy wybrać, która jest prawidłowa, czyli którego słowa brakuje. Brakujące litery, gdzie kolejno będziemy odkrywać literki i będziemy musieli zgadnąć jak najszybciej, o kogo chodzi, bo jest tu też zawsze kategoria, o kogo chodzi, na przykład o jakiegoś polityka.
A także ile pasuje, czyli to sugeruje, że musimy wybrać, które odpowiedzi są poprawne z podanych, a będzie ich kilka. Bardzo ciekawa, dynamiczna gra. Tutaj wszyscy odpowiadamy jednocześnie i kto pierwszy zdobędzie 5 kart za podane poprawne odpowiedzi, będzie grę wygrywać. Na pewno interesująca gra, możemy zagrać w każdych warunkach, sprawdzić swoją wiedzę ogólną, a także błysnąć tą wiedzą przed znajomymi. Kłębuszki to uroczo wydana gra dla dzieci od 6 roku życia, w której staniemy się kotkami, które będą chciały pozyskiwać różne kolory włóczek, aby potem szyć z tego różne zamówienia, za które na koniec gry będziemy otrzymywać punkty. W tym celu będziemy zaklepywać sobie te kłębuszki w taki sposób, że będziemy kłaść znaczniki na boku danej karty i kto będzie miał więcej znaczników na danej karcie, będzie ją zdobywać. Ale to wszystko nie będzie takie proste, ponieważ po zewnętrznych bokach układu, który będzie na stole leżał, nie będzie można kłaść właśnie tych swoich znaczników, tylko właśnie w tych środkowych miejscach. I tak samo w wypadku remisu będzie wygrywała osoba, której właśnie kolor włóczki należy do jej kota, bo każdy kot ma swój ulubiony kolor. Więc jest to bardzo ciekawa gra, dzięki której możemy nauczyć dziecko logicznego myślenia, dodatkowo jest bardzo ładnie wydana.
Hejże, z tej strony Michał. Dzisiaj mam dla Was kolejne trzy gry z aktualnych kampanii na Kickstarterze, a na koniec obiecany nowy format. Także do dzieła! Nemo's War to już kilkuletnia gra kooperacyjna od 1 do 4 graczy, jednak aktualnie na Kickstarterze jest kampania dodatku, a przy okazji edycji Ultimate. Na początku rozgrywki wybieramy styl gry i unikalne ulepszenie okrętu. Możemy na przykład być poszukiwaczem lub kimś w rodzaju pirata, pływającym zarówno w szybkim okręcie, jak i bardziej nastawionym na bitwy. W trakcie gry przemierzamy oceany i przeżywamy różne przygody. Aby jednak wyjść z nich pomyślnie i otrzymać nagrody, musimy dobrze zarządzać zasobami w postaci załogi, sprawności Nautilusa lub sił samego kapitana Nemo. Co rundę dysponujemy zmienną pulą punktów akcji, które możemy wydać m.in. na poruszanie się, naprawę Nautilusa lub atak innych statków. Pokonane okręty dają punkty lub nowe ulepszenia. Jednak w zależności od wybranego stylu rozgrywki musimy z tym uważać, gdyż na przykład zatapiając zbyt wiele okrętów jako poszukiwacz, przegramy. Z drugiej strony odpuszczenie walki i pozostawienie za dużej ilości statków na planszy przyczyni się również do naszej niechybnej porażki. Wśród członków załogi mamy też specjalnych bohaterów, którzy mogą jednorazowo pomóc na przykład poprzez dodanie punktów akcji lub przerzucenie kostki. Jednak wykorzystywanie ich umiejętności pozbawia nas punktów. Na końcu gry zaglądamy do specjalnej książki z epilogami, w której zestawiamy nasz wynik ze stylem gry i czytamy, w jaki sposób zakończyła się nasza historia. Znajdziemy tu także różne poziomy trudności, wariant semi-kooperacyjny, a nawet wariant bardzo zaawansowany, w którym możemy walczyć przeciwko sobie.
Ta wersja to prawdziwe Ultimate Edition, gdyż jest tutaj sporo dodatkowych rzeczy, jednak jedyne, czego nie ma, to czasu, aby to wszystko przedstawić. Dlatego jeżeli zainteresowała Was ta krótka prezentacja, czym prędzej odwiedzajcie stronę kampanii i doczytujcie szczegóły, bo ta gra to naprawdę gruba ryba, a na złowienie jej macie czas do 10 grudnia. A teraz coś dla fanów Nemesis, którzy jednak chcieliby zagrać w podobną grę z nieco mniej doświadczonymi graczami. Mission Catastrophe to przygodowa gra kooperacyjna lub semi-kooperacyjna dla 1 do 6 graczy, w której wcielicie się w kosmitów próbujących uciec ze statku kosmicznego niszczonego przez fragmenty asteroidy.
Meteoroids are headed right for the ship. Computer, analyze damage. Computer, manual tutorial override.
Problem polega na tym, że aby z niego uciec, musicie zebrać specjalne komponenty, wsadzić bezpiecznik w odpowiednie miejsce i dowiedzieć się, która z kapsuł ratunkowych jest tą działającą.
Okay, so here's the situation. Meteoroids are smashing the ship to pieces. Ship modules are losing power and being exposed to the vacuum of space.
Przed rozpoczęciem gry budujecie statek z modułów, które układacie w dowolny sposób, dzięki czemu gra może być trudniejsza lub łatwiejsza.
Right, so each crew member should get their hands on 4 key resources: navigation codes, a power pack, an oxygen tank, and food rations.
Następnie wybieracie postać, a także rolę, jak na przykład kapitan lub mechanik, która da Wam dostęp do jakiejś specjalnej zdolności. W trakcie swojej tury gracz rzuca kostkami, aby określić, która część statku została uderzona fragmentami asteroidy i zaznacza to poprzez zdjęcie znacznika z danego pola.
Then set the fuse and escape. Sensors indicate there is only one functioning escape pod. Wait, what?
Jeżeli wszystkie znaczniki znikną z tego pola, uznaje się je za zniszczone i nie można już z niego korzystać. Następnie gracz może wykonać 3 akcje w dowolnej kombinacji, wybierając spośród m.in. ruchu, zagrania lub dobrania karty, użycia modułu statku, w którym aktualnie się znajduje, lub podejrzenia kafla kapsuły, z którym sąsiaduje, aby dowiedzieć się, jaka litera jest na jej spodzie. W pomieszczeniu zwanym mostkiem znajduje się przełącznik, do którego należy dostarczyć bezpiecznik i umieścić go w miejscu z wybraną literą, aby aktywować daną kapsułę. Tylko wtedy będziemy mogli jej użyć. Gra kończy się w momencie, w którym uciekniemy ze statku lub zostanie on zniszczony. Na sprawdzenie tej kampanii macie czas do 10 grudnia, także polecam, jeżeli lubicie kooperację lub wbijanie noża w plecy znajomym. I pamiętajcie, że w kosmosie i tak nikt nie usłyszy ich krzyku. Rapture to typowa gra pojedynkowa, która jednak według autorów nie wymaga ogromnego stołu, jest przyjazna nawet dla niedoświadczonych graczy, a pojedyncza rozgrywka ma nie być dłuższa niż 2 godziny, zapewniając emocje przez cały czas jej trwania. Do wyboru mamy 3 frakcje, każda posiada unikalnych bohaterów, oddziały i jednostki. Oczywiście wszystkie z nich zaopatrzone są także w różnego rodzaju umiejętności specjalne i sprzęt. Znajdziemy tutaj więc ludzi posiadających do dyspozycji drony bojowe, skrytobójców, którzy bez problemu pokonują wszelkie przeszkody terenowe, a także jednostki potrafiące posługiwać się magią. Drugą z frakcji są anioły, a tak naprawdę kosmici, którzy zostali zesłani na Ziemię, aby zniszczyć gatunek ludzki. Jest to najpotężniejsza rasa, jej jednostki posiadają najwięcej punktów życia i siły, a także są odporne na efekty obniżające morale.
Trzecią i na ten moment ostatnią rasą są Atlantydzi, będący niejako hybrydą ludzi i stworzeń z głębin oceanu. Dodatkowo posiadają oni moc kontroli wody, dzięki której mogą odwrócić losy bitwy na swoją korzyść. W przyszłości mają powstać kolejne frakcje, na ten moment trwają prace nad 5 nowymi. Jako elementy wyróżniające grę od innych tego typu, autorzy wymieniają m.in. punkty morale, których ilość może być obniżana w podobny sposób jak punkty życia, powodując jednak, że wróg ucieknie z pola bitwy, chyba że zostanie uspokojony przez sojuszniczą jednostkę. Punkty reakcji, które wydajemy w trakcie tury przeciwnika, aby, jak sama nazwa wskazuje, reagować na jego ruch. Możemy dzięki nim wykonywać kontrataki, uniki, jednocześnie nie zmniejszając ilości punktów akcji dostępnych w przyszłej rundzie. Ponadto każda z frakcji posiada różne misje, których wykonanie w trakcie bitwy przybliża ją do zwycięstwa. Jeżeli zainteresował Was ten tytuł, możecie pobrać darmową wersję Print and Play i przetestować ją, zanim zdecydujecie się na wsparcie. Jednak macie na to czas tylko do 7 grudnia, także do boju, moi lordowie. Witajcie w nowym dziale zwanym Ostatnim Dzwonkiem. Będę tu przypominał kilka moim zdaniem najciekawszych tytułów z danego miesiąca, które już się ufundowały, a na których wsparcie pozostało zaledwie kilka dni lub czasem nawet jeden. Docelowo będę starał się wybrać tytuły, które odniosły największy sukces, jednak czasami dorzucę też coś od siebie. Linki do odcinków Board News ze wspomnianą grą znajdziecie w opisie, aczkolwiek z racji tego, że nie wszystkie tym razem były przedstawione na naszym kanale, wyjątkowo będziecie musieli zadowolić się linkami do kampanii z Kickstartera. Zaczynamy! Dla fanów Escape the Dark Castle lub Mrocznego Zamku wydanego w polskiej wersji językowej przez wydawnictwo Rebel, który ogłosił ostatnio, że nie będzie zabierał się za dodatki, Escape the Dark Sector to kolejna wersja, tym razem jednak przeżywamy przygody w kosmosie. Pachakuna to, jak określił wcześniej Kuba, szachopodobna gra dla dwóch osób, w której przedzieramy się z naszymi lamami przez Andy w celu dotarcia do konkretnych wiosek, w których sprzedamy materiały po najlepszej cenie, dzięki czemu będziemy mogli kupić kolejne lamy, albo obrócić kafelek terenu, aby ułatwić sobie drogę lub utrudnić ją przeciwnikowi. Hibachi to zręcznościowa gra dla tych, którzy lubią azjatycką kuchnię. Wcielicie się w niej w kucharzy gotujących na oczach gości, jednak oprócz zręczności wymaga ona także celności i odpowiedniego zarządzania pieniędzmi w celu kupowania i sprzedawania, kiedy trzeba, odpowiednich składników. Kto pierwszy przygotuje wymaganą ilość posiłków, wygrywa. Four Humors to dedukcyjna gra oparta na czterech podstawowych typach osobowości, w której rozmowy nad stołem i blef są codziennością, a wy, wcielając się w średniowiecznych doktorów, staracie się wpłynąć na mieszkańców królestwa dzięki waszym jakże wspaniałym miksturom.
Jeżeli lubicie Star Realms lub Hero Realms, może zainteresuje Was Kapow od tego samego autora. Jest to gra, w której będziemy tłukli się superbohaterami, jednak zamiast budowania swojej talii kart, tym razem rzucamy kostkami, starając się wykręcić jak najlepsze kombosy. To już druga wersja, w której poprawiono layout i niektóre elementy. USS Freedom to kooperacyjna gra opowiadająca historię cosplayerów broniących świata przed atakiem kosmitów. Gra składa się z kampanii podzielonej na 36 scenariuszy, którą możecie zakończyć na 11 sposobów, a jeżeli będziecie chcieli przejść ją drugi raz, otwarty świat sprawi, że przeżyjecie zupełnie inne przygody. To tyle na dziś. Na koniec chciałem podziękować za miłe przyjęcie i słodkie komentarze z łyżeczką dziegciu dla zachowania balansu. Cały czas myślimy nad kolejnymi formatami, także jeżeli dziś nie usłyszeliście tego, na co liczyliście, to spokojnie. Wszystko w swoim czasie. Oczywiście nie mogę też zagwarantować, że spełnimy każde życzenie, ale jeszcze coś wymyślimy. Tymczasem do następnego.
Moi drodzy, już dzisiaj, czyli w niedzielę 29 listopada odbywa się wielki finał Gry Roku 2020, który odbędzie się za pośrednictwem YouTube'a. Dzięki tej transmisji będziecie mogli poznać najciekawsze, najbardziej popularne gry planszowe roku 2020, które zostały nagrodzone w 10 kategoriach. Oto i kategorie. Gra roku dla całej rodziny, dla dzieci, gra roku tematyczna, gra roku dla dwóch osób, gra roku imprezowa, gra roku jako dodatek, najładniejsza gra roku, a także nagroda gry roku dla autora oraz debiutu. Konkurs Gra Roku odbywa się niezmiennie od 2004 roku. Jego celem jest rozpowszechnianie naszego hobby, a także wyróżnianie i nagradzanie najlepszych tytułów, które zostały wydane w języku polskim. Moi drodzy, na koniec w pierwszych słowach bardzo serdecznie Wam dziękuję za tak ciepłe przyjęcie nowego redaktora Michała, który nagrywa i nagrywać będzie dla Was Kickstarter. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz pozytywnie Was zaskoczy, także strasznie się cieszę, że ten wybór przypadł Wam do gustu. A teraz Was poproszę o taką małą przysługę, bo macie szansę podnieść na duchu nieco Bartka, który nam się rozchorował i przez jakiś czas nie zobaczycie go w dziale wydarzeń, a więc prześlijcie mu dużo pozytywnej energii, bo z całą pewnością mu się to przyda. Ja postaram się go jakoś zastąpić, natomiast generalnie chciałabym, żeby wrócił i opowiadał Wam o swoich listach przebojów. Natomiast jeszcze na koniec, a propos świątecznego konkursu, na który prawdopodobnie czekacie, no w tamtym roku przyznam Wam się szczerze, że logistycznie troszkę mnie to przerosło. W puli ponad 100 nagród.
Wysyłanie, ustalanie tego było ogromnie dużo, więc nie wiem, jak będzie w tym roku. Natomiast to, co mogę zrobić, to zapraszam Was bardzo serdecznie na każdy odcinek mojej top listy ulubionych gier z 2020 roku, a pierwszy już się odbył, więc kto nie widział, to odsyłam, zapraszam, w którym będziecie mogli wygrać planszówki, ale nie tylko, a więc będzie to forma świątecznego konkursu. Myślę, że będą się one również pojawiały w kolejnych odcinkach i jak wiecie, pojawiają się co jakiś czas również takie możliwości w każdym Board News. Tymczasem tyle z mojej strony. Bardzo Wam dziękuję za Waszą aktywność, bo naprawdę każdy like, każdy komentarz, każde Wasze kliknięcie i obejrzenie potrafi zdziałać <laughs> cuda, a ponieważ czas cudów, no to sprawiajmy sobie nawzajem. Dzięki serdeczne, trzymajcie się ciepło, zdrowo, nie dawajcie się wirusowi, grajcie dużo w planszówki i mam nadzieję, że widzimy się już za tydzień i oczywiście w tygodniu również zapraszam.
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come?